Witajcie, drogie strzelce, na czytaniu na relacje miłosne w styczniu. Styczeń, początek roku, to są momenty, w których patrzymy z nadzieją na to, co będzie, myślimy o tym, od czego odejść, na co się otworzyć. I myślę właśnie, że temu będzie służyło dzisiejsze czytanie, że coś z tego wyciągniecie dla siebie pozytywnego, że spojrzycie w inny sposób, może właśnie z taką nadzieją w te Wasze relacje, zobaczycie, jakie są potrzeby partnera, Wasze i że to w konsekwencji da Wam takie nowe spojrzenie i przyniesie Wam jakiś pożytek. Jak zwykle po lewej stronie są Wasze energie, po prawej Waszego partnera, ukochanej osoby, z którą jesteście w relacji lub chcielibyście być, a po środku to właśnie to, co jest pomiędzy Wami. I u Was tutaj pokazuje się bardzo piękna energia dwóch denarów. Taka próba zharmonizowania, zrównoważenia czegoś. Jesteście spokojni i gotowi na zmiany. Tak bym to w skrócie określiła. Tutaj jest też takie połączenie, właśnie sparowanie, takie yin i yang, takie połączenie ciemnego z jasnym. <laughs> Takie też zauważenie, że wszystko ma dwa oblicza, jest taka dualność w świecie i myślę też, że z takim zrozumieniem, że właśnie wszystko ma swoje blaski i cienie, będzie łatwiej wchodzić w jakiekolwiek relacje. Widzę tutaj też taką zmianę postawy z Waszej strony. Być może na większe zauważenie swoich potrzeb, na zauważenie siebie i to wprowadza równowagę i harmonię do Waszej relacji. No w każdym razie czuję tutaj jakąś zmianę. Po stronie Waszego partnera jest karta Królowej Mieczy, która może oznaczać konkretną osobę w Waszym życiu, czyli jeżeli jesteście mężczyznami, to kobieta, z którą jesteście, jest właśnie taka bardzo niezależna, nie boi się wypowiadać, co myśli, potrafi mówić prawdę, wyznaczać granice. Jest bardzo mądra przy tym. Jeżeli to jest energia mężczyzny, to właśnie polega ona na tym, że właśnie ktoś chce się z Wami skomunikować, chce powiedzieć o czymś, co jest właśnie taką prawdą, wypowiedzieć coś z głębi serca. I to chyba też może zmienić układy pomiędzy Wami na bardziej takie ogniste. Tu będzie właśnie chęć powiedzenia czegoś, I tutaj jest taka bardzo aktywizująca Was wzajemnie ku jakiemuś wspólnemu celowi energia. Tu jest namiętność, bo pomiędzy Wami jest karta rycerza buław, który właśnie coś rozognia, jest pełen zapału do czegoś, wprowadza właśnie takie zamieszanie, ale to jest taka zdrowa energia, która jest pełna pasji. I może teraz spójrzmy, jak to wygląda pod względem potrzeb właśnie u Was i Waszego partnera. I ta chęć mówienia właśnie jest widoczna w potrzebach, bo tutaj <laughs> pokazała się po stronie Waszego partnera karta 8 buław, która oznacza właśnie taką komunikację, chęć porozumiewania się, chęć spojrzenia na coś z innej perspektywy, bo to jest właśnie taka karta strzelca, Merkurego w strzelcu, który jest lotny, jest lekki, jest w ruchu, bo to jest energia ruchu dużego, przyspieszenia spraw. No i właśnie ten strzelec, to jest takie nakierowanie być może tej energii, tego porozumienia w Waszą stronę, żeby coś Wam powiedzieć, o czymś Wam powiedzieć. Natomiast po Waszej stronie jest cesarzowa. No to jest bardzo stabilna, obfita energia miłości, przyjemności, spokoju, macierzyństwa, takiego poczucia właśnie zabezpieczenia wszystkiego. Wszystko jest na swoim miejscu, płynie tak jak powinno. Wy czujecie się w tym dobrze. Więc myślę właśnie, że po Waszej stronie jest chęć, żeby ta idylla, żeby takie coś, ten ogień, który się pokazał, <laughs> żeby takie coś trwało. Chcecie być doceniane, chcecie być zauważone, chcecie móc właśnie czuć tą obfitość uczuć, czuć miłość. I tutaj pomiędzy Wami myślę, że w wyniku właśnie tej komunikacji następuje duża zmiana w Waszej relacji. To jest taka transformacja od wewnątrz. Tutaj kończy się jakiś okres, być może właśnie jakiś zimny, jakiś beznamiętny. I teraz zaczyna się dziać, bo umiecie być może porozmawiać o czymś, co jest trudne. I myślę, że tutaj nadajecie kształt Waszej relacji, kształt tej rozmowy, bo cesarzowa wie, czego chce. Cesarzowa ma plan. Cesarzowa <laughs> rządzi po prostu i rozdaje karty. Więc myślę, że tutaj właśnie swoim spokojem, swoją miłością dajecie też takie duże otulenie, duży spokój całej sytuacji i całej tej transformacji, która jest bardzo głęboka. Myślę, że wspólnie zamkniecie jakieś stare sprawy, żeby przyspieszyć wdrażanie jakiegoś nowego być może pomysłu, być może właśnie tutaj coś się narodziło w ogniu tej rozmowy i jaki będzie efekt właśnie tych Waszych działań. No i tutaj po Waszej stronie jest właśnie zakończenie czegoś. Zakończenie jakiegoś etapu, wyjście z czegoś, co może było trudne, bo transformacje nie są oczywiście łatwym procesem, zazwyczaj długotrwałym i okupionym trudami. Natomiast tutaj jest takie zakończenie czegoś z sukcesem, bo karta świata to właśnie sukces, to jest wejście na tą górę, zdobycie czegoś, czego pragnęliście. A że Wy, drogie strzelce, miałyście na to jakiś plan, plan cesarzowej, <laughs> więc myślę, że tutaj to się uda i tutaj czuję Waszą energię, bo dużo jest buław w tym czytaniu, więc tutaj Wasz partner ma 4 buławy. To jest karta właśnie cieszenia się, radowania się, znalezienia takiej właśnie wspólnej przestrzeni, może podjęcie decyzji o związku, o trwałości czegoś, o zainwestowaniu następnych działań, uczuć w to, co macie wspólnie, bo pośrodku pomiędzy Wami jest piękna energia znowu właśnie sukcesu, zrobienia czegoś, co jest widać, co ma widoczny efekt, cieszycie się z tego oboje. Tutaj jest takie przezwyciężanie czegoś, co może właśnie było trudne. I triumf, i radość, i duma z siebie. Myślę, że któreś z Was mogło właśnie wejść na ten szczyt, zrobić coś spektakularnego, co jest zauważalne, co jest od razu oklaskiwane przez partnera. Myślę, że tu jest taki sukces jednego z Was, który przeradza się w sukces Was obojga. I może spójrzmy na wszystkie karty razem, bo myślę, że tutaj ta karta dwóch denarów oznacza zmianę i ona jest w kierunku właśnie posadowienia w jakichś realiach Waszej relacji.
Jeżeli jej w ogóle nie było, no to myślę, że ona ma szansę na spotkanie, na ustanowienie czegoś, na wspólne być może zamieszkanie, na przyspieszenie tego bycia razem, na głęboką zmianę. I Wy w tej zmianie poczujecie się właśnie bardzo dobrze, drogie strzelce. Tutaj będzie taka przemiana od wewnątrz, to będzie właśnie poczucie własnej wartości z Waszej strony. Poczujcie się docenione, bo jest ta cesarzowa. I poczujecie też, że w Waszej relacji jesteście niezwykle ważne, że macie wpływ na to, co się dzieje. Bo tutaj pod Waszym wpływem właśnie Wasz partner dużo robi, dużo jest po jego stronie działania. I jest też właśnie chęć takiego porozumiewania się. Myślę, że rozmowy, że wyjaśnianie czegoś będzie bardzo ważne w tym miesiącu. I Wy będziecie raczej otwarte na to i będziecie też chętne, żeby zamykać sprawy, które wymagają już zamknięcia, na przykład są zaszłością z poprzedniego roku i teraz już otwieracie się na nowe, takim wyjściem do partnera właśnie z miłością, z takim poukładaniem, z chęcią być może właśnie założenia rodziny takiej prawdziwej, bo te cztery buławy po stronie partnera, a u Was ta cesarzowa, oznaczają właśnie takie wspólne dążenia, wspólne chęci bycia razem. Wy macie w planie właśnie bycie może mamą, tatą, tworzenie właśnie takiego ciepła wspólnego, a Wasz partner również, właśnie te cztery buławy świadczą o jakimś takim miejscu wspólnym, które możecie razem mieć. Wymaga to oczywiście jakichś tam postanowień. Tutaj też być może jest jakiś ruch w przestrzeni, bo jest te 8 buław, jest karta Wszechświata, więc być może gdzieś się razem przemieścicie, coś razem zrobicie. I to będzie też takie wydarzenie dla Was obojga, przezwyciężające coś, pomagające Wam być może w porozumieniu. Jest to bardzo dobry czas, ale to jest głęboka zmiana w Waszym życiu, bo tutaj są dwie karty zmiany. Tutaj są te dwa denary, które mówią właśnie o wchodzeniu w nowy czas, z taką chęcią zharmonizowania się, znaczy dostosowania się do tego, co się dzieje wokół Was. Jesteście otwarci na to. I jest ta oczywiście karta przemiany od środka w Was, w Waszej relacji, no zmiana, ogromna zmiana, zamknięcie czegoś, otworzenie się na nowe, bo jest karta śmierci pośrodku, która oznacza właśnie no, taką przemianę od wewnątrz tej relacji, czyli jeżeli ta relacja była na takie różne odległości, na rozmowy internetowe, na porozumiewanie się, nie wiem, z drugiego końca świata, to myślę, że teraz będziecie dążyć do tego, żeby właśnie posadowić to w jakimś konkretnym miejscu, żeby naprawdę być razem. I myślę, że zrobicie jakiś plan na to, nie wiem, coś przezwyciężycie, coś Wam się w tym kierunku uda. I właśnie to jest ta głęboka zmiana. Mam nadzieję, że tym czytaniem coś Wam pomogłam, rozjaśniłam. Oczywiście nie odpowie takie czytanie ogólne na wszystkie Wasze wątpliwości i pytania. Zapraszam do czytań prywatnych. Piszcie na mojego maila. Ja będę odpowiadać takimi czytaniami właśnie na Wasze relacje, czy czytaniami osobistymi na Wasze konkretne problemy i sprawy, czy czytaniami na 2022 rok, które jest takie prognostyczne, wskazuje kierunki, w jakich możecie się rozwijać, co może Wam sprzyjać, co trzeba omijać, w co nie wdepnąć. Więc bardzo Was zapraszam, zachęcam i życzę Wam pięknego stycznia, dużo miłości i do usłyszenia.